Siema, jestem Fragmount, a to jest już siódmy odcinek z Minecraft Dungeons. I tutaj dzisiaj sobie zagramy w salę wyniosłego bloku. Ostatnio robiliśmy tutaj płomienną kuźnię. I teraz będą sale wyniosłego bloku. Tu też jest to oko. Na piątce? Na piątce. Lecimy.
Block Castle. The halls are crawling with soldiers and sorcerers, so keep your blade at the ready and your wits about you. Find the Grand Throne and confront the Arch-Illager.
Okej, teraz sobie idziemy. Nie wiem dlaczego jak on ma bramy, to tu są smoki. Dziwne to jest. Tu mamy już pierwszy przeciwnik. O, tu są nowi. Oni mają podwójne obrażenia. Mocni są. Może sobie weźmiemy ten amulet. Kolejny łuk. Tu mam na dwudziestym szóstym. Nie, bo to jest łuk łowcy. A może to jeszcze sprawdzę. Nie wiem, czy brać tą lisią zbroję. Daje tylko trochę więcej jakby życia, ale... No nie wiem, chyba jej nie biorę na razie. A to po prostu ma taki rykoszet. Takie średnie. Te strzały są. Myślałem, że trochę będą więcej jakby zadawać obrażeń. Oj, tu mamy wazę. O, tu są te zjawy, co były w tym, w tej pustynnej świątyni.
A ten ogień bije mocno. Tu strzały. Zastanawiam się, czy w tym poziomie będzie jakiś boss, ale z tego co pamiętam, chyba go tutaj nie było. Jest jeden boss, którego tak bardzo pamiętam. To jest oczywiście ten w... Jeden poziom dalej od tego, nie? Nie pamiętam, jak ten poziom się nazywa, ale to jest tam... Mm, po prostu na końcu jakby tego kontynentu, nie? To jest ten boss i no go tak pamiętam. Jak pierwszy raz zagrałem, to to sobie tak myślałem, co to w ogóle ma być za boss? Przecież z nim się nie da wygrać, ale no jak później się już zagra, to widać, że można go w parę sposobów tam łatwo pokonać. Tu mamy skrzyneczkę. No tylko brązowa, ale zawsze coś. Kolejny łukowcy.
Say what?
Kolejny łukowcy. I tu jest zasadzka. Standard. No nareszcie. Ile ich tam jest? Nie wiem, ile ten piorun jakby maksymalnie może zrykoszetować. No ale widziałem, że czterech może. Ciekawe, czy pięciu też. No ile ich jest?
Oho. Ej, to dużo osób mo może jakby mega y, zrykoszetować ten piorun. No nie no. To wezmę sobie to, tą potkę i teraz trzeba tego najsilniejszego. Halo, ile ich jest? Przecież tak się długo nie respili, że ja myślałem, że to koniec, a oni mnie zaraz zabiją. Aha, zepchnął mnie. Koniec? Koniec. Mam, mam strasznie mało strzał, tylko trzydzieści siedem. Ach. Podobały mi się nawet te strzały, są takie inne. Tu jest ślepy zaułek, więc może tutaj... Nie, myślałem, że coś tu będzie jakby i dlatego tutaj poszedłem. Chleb, strzały. To wygląda jak... Bo są takie w kościele jakby, nie? Są takie okna. To właśnie tak wygląda. I tu jest klucz. No i się teraz pojawiają. Jakby nie mieli nic innego do roboty. Ciekawe, gdzie ten klucz teraz trzeba dać. To naprawdę... Gdzie jest ten klucz? Aha, zablokował się.
I po co ja brałem ten klucz? Żeby znowu go stracić. Tak myślałem z tego, yy, z tej zbiórki, jak jest tu prezent niespodzianka, to właśnie mogą też wypaść strzały, nie tylko potki jedzenia, tylko też strzały. A, tutaj musimy donieść klucz. Tak tu. Zawsze jak strzelam, to cały czas zapominam, że to są takie płoty i nie można po prostu strzelić przez nie. Kolejne strzały. Tu nic nie ma. Hmm. Naprawdę. Może ja już po prostu przejdę z tym kluczem. Nie. Nie traficie mnie. No i szybko, szybko idź. Ojeju. Ile ich może być? Okej, mamy tutaj zadanie zniszcz stoły bufetowe. Aha, to są kucharze. <laughs> Tu jest przejście. Czyli tu jest jakieś tajne przejście. I znowu mamy zdanie zniszcz stoły bufetowe. Może ktoś powiedzieć, dlaczego niszczymy stoły bufetowe? Dlaczego? Hmm, zastanawiam się, czy brać ten topór, czy nie. Chyba go nie będę brał. Albo dobra, spróbuję z nim. Zobaczę, czy on mi się w ogóle opłaca. Bo to ma pięćdziesiąt osiem, a to ma sześćdziesiąt. Od trzydziestu dziewięciu. Jak oni tam przechodzą? Przecież tu nie ma w ogóle przejścia. No chodź tu. Nie wiem, czy to mi się w ogóle opłaca to. Bo teraz mam moc dwadzieścia jeden, ale jak to mam, to też mam moc dwadzieścia jeden, więc w zasadzie to nie widzę sensu, abym to brał. Są tu kolejni. Mamy T N T. No nie, nie trafiłem. Nie rozumiem, dlaczego w ogóle niszczymy te stoły. Jeszcze jego trzeba zabić.
Trzeba teraz ściągnąć zaklinaczy, bo, bo jak oni kogoś zaklną, to już będzie trudniej. Zastanawiam się, czy nie powinienem wziąć o jeden poziom wyższego poziomu trudności, bo na razie to jest za prosto. Ale im walnie. Po prostu mnie idą jakby, jakby to była kolejka na przykład do, do pizzy po prostu. Do pizzy, którą wszyscy uwielbiają najbardziej. Tutaj jeszcze... O, tu jest skrzynka. Mm, nie za bardzo opłacało się tutaj przychodzić. No, tutaj jest skrzyneczka. Dobra, idę po nią. Elitarny łuk mocy. U, w ogóle coś tam się respił. O, ja to biorę. No, nie ma po prostu bata, że ja tego nie wezmę. Ja przy okazji jeszcze sobie te rzeczy rozbiję. W zasadzie to jeszcze. Co tu można zrobić? Osłabienie. Twoje ataki obniżają obrażenia zadawane przez wszystkich wrogów. Przez wszystkich pobliskich wrogów na pięć sekund. I trująca chmura. To ma małą szybkość. No to biorę to. Aha. No to fajnie, nie? No mam te strzały. Dlaczego oni na sobie stoją? To było chore. No gdyby nie to, że mam odbicie na tej zbroi, to myślę, że raczej bym tego nie przeżył. A, prawie nikogo nie trafiło.
W ogóle czekaj, czekajcie, czy ja mam... Ja mam naprawdę wszystko e, e, unikatowe. Pomyliło mi się z legendarnym, bo w zasadzie to w każdej grze zamiast pisać unikatowe piszą legendarne, bo... Znaczy w zasadzie to w każdej grze pisze się legendarne, tutaj zamiast legendarne pisze się unikatowe. Okej. Zmierz się z arcyzłosadnikiem. Psz, nie, nie mogę z nim walczyć teraz. Ja tu zmierz się z nim. A, będzie po prostu respił sługusów, tak? Halo, halo. No gościu! Już spadaj! No i powiedzcie mi, jak ja miałem tutaj przeżyć w ogóle? No goście, no. Ja próbowałem uciec, ale jak ja nie miałem jak uciec, bo oni mnie cały czas podbijali. Jeszcze któreś... Prawie mnie zepchnęli. Okej. Kolejni. Przynajmniej nie, nie cała fala tych z tarczami, tylko parę normalnych, trzech z tarczami chyba. Tak, trzech. To jest trzecia fala. Pewnie z pięć fal będzie, albo, albo cztery. Żeby na przykład było sześć. Bądź żeby było na przykład sześć fal, bo to, no. To pewnie tak nie zrobi, ale nie wiem, ile tu będzie fal. To jest czwarta fala. Co jest? Kusza harfowa. Pięć, pięć tych, pięć, yy, pięć pocisków. Zobaczę to. Ej, to może się tu przydać, bo tu jest dużo wrogów. Ej, fajne to obrażenia ma.
Podoba mi się. To ja będę chyba to zmieniał z tamtym drugim łukiem. Tamten drugi łuk będzie na przykład na silniejszych przeciwników, a to będzie po prostu na właśnie taki, tak dużo przeciwników, nie? To też dostaje dużo strzał i mało marnuje. Ej, to z tymi strzałami. No fajne. To było, nie pamiętam, ale uznamy, że to była czwarta i to jest piąta. Chyba? Oni nawet do mnie nie mogą podejść. Dobra, jednak mogą do mnie podejść. Co oni mają? Są, oni byli jacyś strasznie szybcy. Albo po prostu są tacy. Okej, załatwieni. Jeszcze tylko te duchy. No, tylko to trochę dużo powiedziane, bo ich jest strasznie dużo. I to była piąta fala. Nie, jeszcze tam jest jeden, dwóch gości jeszcze jest. Więcej niż pięć fal? Nie no, w sumie skoro to jest przedostatni poziom, to w sumie mogłem się tego spodziewać. Ale ten ogień mnie ciśnie teraz. O, koniec. No jak na to, że miałem strasznie łatwy poziom trudności, tylko jeden poziom wyższy, to no słabo mi trochę poszło, bo jedno życie na takim słabym poziomie.
The Arch-Illager escaped to the ramparts. Press on, hero. You mustn't let him get away.
A, czyli on uciekł. Musimy go gonić. Czyli po prostu przedłużanie, które w ogóle nie ma sensu. Znaczy, trochę tam sensu ma, żeby po prostu gra była dłuższa, ale jak to możliwe, że nie otwarłem wszystkich skrzyń? Lekkie piórko. Zobaczę to. A, to, to. A, czyli to jest taki parę skoków naraz. Zobaczmy, czy tutaj... Nie, tutaj nadal nic nie mam.
Okej. Czyli jeszcze tutaj mogę coś sprawdzić. Nic. Więc może jeszcze sprawdzę tutaj. Hmm. Hmm, muszę się zastanowić, czy to w ogóle brać, bo... No nie wiem. No dobra, kupię. Za całą kasę moją? Muszę zobaczyć. Nie. Nie za całą kasę. No a w zasadzie to tyle chyba dzisiaj zrobiliśmy. No dzisiaj przeszliśmy tylko ten poziom. Aha, bo ja jeszcze tego oka tutaj nie znalazłem. Przypał. Ale w zasadzie to jak przejdę ten obsydianowy szczyt, to jeszcze się tam wrócę, sprawdzić to oko i, i będzie ok. Tutaj na... No ale to już w następnym odcinku. Myślę, że pójdziemy sobie na szóstce. I ja sobie tam znajdę to oczko tutaj. I jak to przejdziemy, to będziemy mieć poziom jakby przygodowy. Więc później będziemy mogli pójść na tą wieżę jeszcze, na te polowanie starożytne. A tak na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Siema!